Fiflak, wymyślosz. Byś se jeździł z kabiną, to wymyślosz. Ach, wszyscy ci gŏdajōm. Zostaw ta kabina. Ale Fiflakowi nie przegodosz, no bo gdzież. Kurde. Nie wygląda to kolorowo. Dobra, na razie zgaśmy. Może być tak, że z tej kabiny nic nie zostanie. Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Powiem wam, że bardzo miło mi odebraliście mój powrót, mój zakup nowy. No kurde, aż jestem w szoku. Na mój kanał to bardzo ładna oglądalność wyszła i ponad 200 komentarzy, pełno porad. Super. Ferdka dzisiaj zarejestrowałem. Przegląd przeszedł. No i co? No i tak jak mówiłem, przystąpimy do ściągania kabiny. Kupę osób mi tam powiedziało różne ciekawostki, na przykład jeden z komentujących powiedział mi, że jak mam śruby calowe w silniku, to to jest silnik dostarczony z Anglii, a nie produkowany w Polsce i jest dużo lepsza jakość jego. Także ja byłem zły, że są calówki, a okazało się, że to dobrze, że to na plus. Że tu lubi wał pęknąć, tam gdzie mi się leje, żebym to sprawdził, tam pokazał, jak sprawdzić w komentarzu, coś tam kopie, że on jak potem jest pęknięty, to i tak pracuje, ale że cały czas ten uszczelniacz wywala. No zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj wyjadę nim kapkę tu do przodu, przestawię się i rozpocznę odkręcanie śrub z kabiny. Podjadę tą renówką, dźwignę do góry i zdejmę i postawię koło topoli. I zobaczę. Już jest trzech chętnych na tą kabinę. Może za tanio powiedziałem, no ale słowo się rzekło. Jak ktoś kupi z widzów, to mnie to boleć nie będzie, bo przynajmniej wiem, że mnie ogląda. No. Różne były tam komentarze odnośnie tej kabiny. Jedni mówili, żebym tego nie robił, drudzy mówili, że wtedy nie będzie tak huczeć, że ta kabina rezonansuje. No ja powiem, że ja mam dość ciągników z kabinami. Nie mam ciśnienia, żeby to była kabina, a mnie to przeszkadza. Mnie to drażni, rzępoli strasznie w tym traktorze.
A bez tej kabiny będzie ciszej. No i tyle, no. Kogut się odezwał. Zdejmiemy, jak będzie do D, no to ją przykręcę, aczkolwiek ja wiem, że na pewno jej nie dam. Ja jestem antykabina, w grządkach, w ziemniakach nie chcę. I seki się bez kabiny super robiło. Dobra, działamy. Nie będzie to Ferduś tak zrobione jak inne traktory, bo Fiflak nie ma takich umiejętności, żeby tak zrobić lalunie. Ja go zrobię tak, żeby mi się nim dobrze robiło. A może przez zimę coś tam grzebnym. Dam wam tu deseczkę. O. I polimy. Nie wiem, czy te świece tu działają, czy się je podgrzewa, czy nie. Liczę do 20 na pół kluczyka. Trochę gazu i trach. No i odpalił. Mógłby se popykać, ale Fiflak się tak nie rozczula nad maszynami. Ustawiamy się. Człowiek by mógł nie mieć wspomagania, ale w każdym ciągniku mo i kurde jednak się przyzwyczaił do wygody. A chcę, żeby mi się nim przyjemnie robiło. Dobra, tak może stać. No i co, już go gasić? No tak wychodzi na to, że go trzeba zgasić. Dobra. Opa, opa, opa. Tu będzie rozkręcania, rozkręcania. Ferduś. Ferduś. Na pewno wszystkich śrub nie znajdę od razu. Dlatego to będzie ogólnie timelapse. Nie będę nagrywał z głowy, jak każdą śrubę odkręcą, bo byście zwariowali, ten odcinek by nie wiadomo ile trwał. Zrobię timelapsika. Widzimy się, jak będziemy podnosić do góry traktorem.
Powolutku. Ciepła herbatka przy takiej robocie musi wejść. Powiem wam, że też mi ktoś tam dobrze podpowiedział, że z tymi światłami to tutaj są kostki. Tam jest kostka, tu są kostki. No i rzeczywiście, zasyfiałe to tam, to tam też może masa nie chytać. Ogólnie patrzcie, nie patrzcie tak pozytywnie na niego, bo on jest strasznie wymyty kaczerem. Oni wiedzieli, co zrobić, żeby sprzedać. Także jak pójdzie w pole, to na pewno wycieki się pojawią. Już się pojawiły. No ale nie ma źle. Plan jest taki, ta śruba jest uparta tutaj, że w sumie zdejmę to z tymi błotnikami, a potem sobie błotniki odkręcę, bo tak to tu jest przykręcone, że tak jest najłatwiej. A są kostki, więc te kostki odpiąłem i pójdzie wszystko do góry. Także podjeżdżam renóweczką i robimy akcja. Akcja robimy. Renówka była rano palona do byków, to powinna bez grzania odpolić. O. Tak se to domy. To se zawrzemy. Łyżko krokodyl. Super rzecz, powiem wam. W moim przypadku dużo lepsze niż krokodyl normalny z widłami. Bo i kiszonkę da i wszystko. Te, co Fiflak dzisiaj narobi. Takie rzeczy się nie powinno samemu robić. Kurde. Nie wygląda to kolorowo. Wygląda to wręcz kapkę do dupy.
Jak ja go dźwignę, to co? Dobra, na razie zgaśmy. Może być tak, że z tej kabiny nic nie zostanie. Jest za krótki. Trzeba tam wleźć, to jest najlepsze. Damy tak. Fiflak wymyślasz. Byś se jeździł z kabiną, to wymyślasz. Ach, wszyscy ci go dają. Zostaw ta kabina. Ale fiflakowi nie przekotasz, no bo gdzież. Ale. O, i tam się zrobiło brytkę. Będę se mógł dźwigać. Teraz tam trzeba jakoś wleźć. Muszę niestety Ferdusia trochę podeptać. Miejmy nadzieję, że maska jest dość nie ma licha. Patrzcie, jaki zdrowy dach. A i ktoś wygrał na tej kabinie. Ktoś wygrał. Ten hak to taki jest, bym powiedział, nie za bardzo. No ale dobra. Tu wzięło. A to jest tablicy. Źle, że ta klamra tu wyszła. Ale damy sobie radę jakoś. O! Coś tam trzyma. Coś tam trzyma. Te gumy zasrane tu mogą trzymać. Tu bym to jeszcze pasem dociągnął.
Unosić do góry lekko.
A ja tam pójdę. Dziwoj się, jak co to wołać. Tego trzeba pilnować, bo on chce wyskoczyć.
Tu go też trzeba chycić? Tu za róg?
Co?
Tu za róg go trzeba chycić, czy co?
Już go chytł. Ludzi. On miał być ustawiony równo do góry i na tym, nie, że go ścisło do góry. Jest pionowo zrobić. Te łyżka miałeś na tyle, że to ścisło, to mniejsza z tym, ale żeby szyby nie strzeliły, bo jak będziesz ściskał kabinę.
Klasa. Klasa.
A teraz te płatniki będziesz odkręcał?
Ja.
Czy chcesz go jeszcze łapkę popuścisz?
To trzeba wszystko wziąć na warsztat, powycinać, pospawać, bo to zaraz się rozleci. I zrobię mu taki pałąk i będzie elegancko. Przejechałbym się nim, ale nim za bardzo po polu nie chcę jeździć, jak to teraz chodzi.
Błotniczki odkręcone. Napiszę do tego, co pierwszy się odezwał. Ja już wiem, że już nie chcę kabiny. Już mnie to utwierdziło teraz. Już nie potrzebuję więcej testów, bo on ma mocowania do błotników, jak się nie ma kabiny. To fajnie by je wykręcił. Przyjechał po kabinę i byśmy się wymienili mocowaniami. To muszę odtąd wziąć, wyciąć, wstawić nowy kształtownik, bo to jest wszystko próchno. To jest tu już widać gnije. Tu ziemią to jest całe zapierniczone, to wiadomo, że to będzie zgnite. No. Tu jeszcze jest ta skrzyneczka. Na śrubach ją trzeba odkręcić, bo tu też woda pewnie w tym stała, będzie zgnita. Nie będę się na tym rozczulał, ale czegoś takiego nie mogę przykręcić, bo mi to odpadnie. Także wstawimy tu nowe kształtowniki. Pomażę zwykłym chlorokauczukiem czerwonym, żeby tylko zabezpieczyć. No i co? No i zrobimy go w stylu amerykańskim. To chyba pójdzie też do tego. Właśnie o tym mówię, do tego, co kupi tą kabinę. On mi da takie, co się można przykręcić i od tego puszczę kształtowniki dotąd, żeby fajnie to pospinać wszystko do kupy. A odtąd sobie puszczę taką rurę, pałąk w razie gdyby się kiedyś traktor przewrócił czy coś, to żeby mnie nie zgniotło, a może se tu jakiegoś ledzika zamontuję naprzód, na tył, ale to już takie fiflaka wymysły. Raczej to będę robił kiedyś przez zimę, jak się będę nudził. Fajnie to zeszło, bezproblemowo. Dobrze, że tata przyszedł, bo jednak samemu by to było ciężko ściepać. Byki nie są zadowolone. Dziady jedne. No i tyle. To też muszę odkręcić całą tą podstawę, bo to też chyba będzie brał. Może palłem z tą ceną 700 zł, ale jak się słowo rzekło, to nie będę z dupy gęby robił i chłopu powiem teraz więcej. Kto pierwszy, ten lepszy. Trzech się zainteresowało. Napiszę do pierwszego. Jak do 700 do mi te mocowania na błotniki, to w porządku, no. Nie można tak robić, że coś się mówi, a potem się zmienia, nie? Ja nie trawię takich ludzi, więc nie mogę być taki sam. Ferduś fajnie wygląda, dużo lepiej się wsiada, dużo lepiej się jeździ. Super. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.